Siema, witam. E, no, moi drodzy, jesteśmy w Barnet, przed szpitalem. A pokażę wam tu, jak wygląda. Tam na wprost jest szpital. Tak wygląda całkiem przyjemnie, jakby można było powiedzieć przyjemnie o szpitalu, no bo dosyć duży szpital. Tu są wszędzie parking dookoła, tam się dalej ciągnie. Jak widzieliście, e, za dużo ludzi no, z zewnątrz nie ma, nie wchodzą, nie ma jakiegoś dużego ruchu. Ogólnie powiem wam tak, że służba zdrowia kuleje i to zajebiście. Ja sobie przypominam ten szpital, bo ja dużo jeździłem po szpitalach e, w okresie, kiedy były te wszystkie lockdowny, bo woziłem e, pielęgniarki, woziłem ludzi, którzy po prostu w szpitalach pracują. I to był jeden ze szpitali, do których e, woziłem często ludzi właśnie. No i też słuchałem różne historie, tak? E, Jak to było i tak dalej, jak e, z ludźmi, którzy różnie byli diagnozowani, a z chorobami, które mieli, a e, diagnoza z reguły była jedna, wiecie jaka, bo wszystkie wkładali do jednego worka. E, No i to tak trwało troszeczkę czasu, wiecie, no trwało całkiem, całkiem sporo. I przez to, że to trwało to wszystko całkiem sporo, no to niestety e, ludzie, którzy zachorowali, e, którzy byli chorzy, e, zostali przesuwani na koniec i e, leczenie ludzi e, na przykład na raka, na cukrzycę, na inne dolegli-, dolegliwości niestety w czasie się bardzo rozciągły, no i e, bardzo często ta diagnoza była za późno e, rozpoznawana, bo już zbytnio e, ratunku nie było. Ewentualnie można było troszeczkę tych ludzi jeszcze przez jakiś czas e, przy życiu podtrzymać. E, Teraz ta służba zdrowia e, przez to wszystko, bo to się dużo pozmieniało, tych e, lockdownów, to już jakby nie było, gdzieś pięć lat minęło, no, bardzo kuleje, bo teraz to jest wszystko tak online, się robi przez telefon. Ludzie starsi no za bardzo nie mają pojęcia, E, jak to funkcjonuje, jak to ogarniać, no bo przecież za bardzo nie mają do czynienia z internetem na co dzień, nie wiedzą, jak tam się logować, jak ten e, konsultacje online, wszystko wypełniać. E, No i bardzo często rezygnują, poddają się, tak. Trafiają do tych szpitali, jak już dzwonią na numer na emergency, bo już nie mogą sami dotrzeć, no to tam różnie się kończy. Teraz tak nie jest prosto, żeby iść sobie z buta do lekarza. Kiedyś można było iść z buta, no i czekać na to, że lekarz cię przyjmie, tak? Czyli tak, taki waiting appointment, czyli czekałeś, czekałeś, sobie zapisałeś, poszłeś rano, czyli czekałeś na lekarza. Teraz to jest takie proste. No teraz to trzeba zadzwonić albo wypisać ten e-consult online, zalogować się na stronie, tam wpisać, co ci dolega, jakie są objawy i tak dalej. I to masz na to określoną ilość czasu. Jeżeli się w tym czasie nie zmieścisz, to cię wyrzuca, musisz zacząć od nowa. Jeżeli to wypełnisz, lekarz po jakimś czasie ma się do ciebie odezwać, zadzwonić. Jeżeli nie odbierzesz telefonu, bo akurat jesteś w pracy czy w ubikacji albo w łazience, no to lipa, bo musisz się dodzwonić, bo lekarz się nie dodzwonił, to się ty musisz dodzwonić, dodzwonić, a jak czekasz na swoje połączenie, to bardzo często sobie trochę poczekasz, bo załóżmy jesteś piętnasty, dwudziesty w kolejce. Bardzo często to jest koło godziny, różnie w zależności o jakiej porze dnia, do jakiej przychodni, do jakiego lekarza dzwonisz. O, no, jeżeli się już do, dodzwonisz, albo lekarz do ciebie dodzwoni, no to cię umawia ewentualnie na wizytę, taką wizytę wirtualną, bo to bardzo często jest tak na początku, że to lekarz na początku nie dzwoni, bo dzwoni właśnie recepcjonistka. Aha. A jeżeli zadzwoni lekarz, to mówi, że masz czekać na appointment i consult przez, sobie przez telefon, że będziesz z tobą konsultować telefonicznie. No, jeżeli już stwierdzi, że trzeba cię zobaczyć, bo wypadałoby cię zbadać, bo przez telefon to raczej ci nie zbada ciśnienia, nie zobaczy, jak wyglądasz, nie wiem, nie zbada krwi i tak dalej, no to wtedy czekasz no, parę tygodni, tydzień, dwa, trzy, w zależności jaki jest ruch, jak mają busy, ile ludzi. No i to jest taki lekarz pierwszego kontaktu, czyli rodzinny, tu się mówi lekarz G P w Anglii.
No. A, hmm. I później ten lekarz może cię oczywiście wysłać na badania, tak, różnego typu, w zależności co tam będzie chciał. Z reguły się zaczyna od badania krwi, badania moczu czy kału. A no, e, możecie na, na miejscu zmierzyć ciśnienie, e, w zależności jakie masz objawy, co ci dolega, tak? E, I to, to wszystko się przeciąga w czasie. E, e, wcześniej możesz dostać jakieś e, tabletki metodą prób i błędów, albo zadziałają one, albo nie zadziałają. Jeżeli zadziałało, zadziałają, to chwała tobie, a jeżeli nie zadziałają, no to przykro, będą próbować może coś innego, co zadziała, może w końcu coś trafią. A, no i tak czasami, jeżeli są badania bardziej skomplikowane, na przykład musisz mieć U S G albo M R I, czyli muszą cię włożyć do rezonansu magnetycznego, do tej tuby, no to możesz sobie poczekać do roku czasu, minimum pół roku, w zależności też jaki szpital, jakie okolice, co, gdzie, jak. Także jak masz jakieś podejrzenie albo coś ci może dolegać poważnego, nie wiem, nie daj Boże, jakiś rak gdzieś tam w środku, no to już jesteś do tyłu te miesiące, które czekasz na tą diagnozę. Później różnie to może być, bo jeżeli trafisz na dobrego lekarza, to chwała tobie, super, zajebiście, elegancko, pięknie, ładnie, a jeżeli będziesz mieć pecha, no to ta diagnoza nie zawsze może być taka, jaka powinna być. I to tak różnie, e, moi drodzy, wygląda. Pozmieniało się dużo, e, ja tak z ludźmi rozmawiam, bo przecież wożę ludzi do szpitala. Teraz akurat wiozłem pielęgniarkę na nocną zmianę. Tutaj nocne zmiany po dwanaście godzin. Pielęgniarki walą gdzieś cztery dni, trzy dni wolnego. No to trochę godzin jest. Brakuje staffu, czyli brakuje ludzi, nie ma pieniędzy na sprzęt. No, szpitale nie są tak finansowane, jak powinny być. Brakuje pieniędzy na zakup różnych rzeczy. No i tak są ci pacjenci różni. Albo trafisz dobrze i cię wyleczą i wszystko elegancko, albo cię będą leczyć, leczyć, leczyć i nie zawsze ten twój stan będzie się poprawiał. I, i tak to wszystko kuleje. Nie wiem, gdzie wy jesteście, w jakich częściach świata mieszkacie, co wy możecie na ten temat powiedzieć, ale powiem wam, że się dużo pozmieniało. Z tego, co słyszę, w Polsce też się niestety dużo pozmieniało. No i czasami ludzie się niestety nie mogą doczekać, bo już jest za późno i odchodzą. Co o tym myślicie? Pozdrawiam.